Jest Pani dyrektorem Domu Pomocy Społecznej, który przechodzi w tej chwili rewolucję. Niech Pani powie, że w tych czasach w Mysłowicach nie jest łatwo pozyskać inwestycje. Jak się Pani to udało?
No dzięki właściwie wszystkim, zarówno z jednej strony pracowników, to jest główna zasługa prezydenta miasta Mysłowic, Rady Miasta, bo tutaj trzeba to podkreślić, i dzięki Urzędowi Wojewódzkiemu Śląskiemu, dzięki pani dyrektor Bożenie Stępień, która nas bardzo wspiera i, i pomaga w osiągnięciu celu, który chcemy osiągnąć jak najszybciej. Sama przebudowa nowego, może nie tak, może budowa nowego budynku i modernizacja istniejącego budynku polega na, może to źle troszeczkę określiłam, ale wszystko to zmierza do osiągnięcia standardów w Domu Pomocy Społecznej. Standaryzacja domów pomocy społecznej polega na osiągnięciu warunków sanitarno-higienicznych do obowiązujących przepisów prawnych, które umieszczone są w ustawie o pomocy społecznej i w rozporządzeniu ministra Pracy i Polityki Społecznej. Ze względu na to, że aktualny budynek, który, w którym mieszka pięćdziesiąt osób, nie spełnia tych warunków, koniecznością było wybudowanie nowego budynku, aby po pierwsze nie zmniejszać ilości mieszkańców w tym naszym otoczeniu, jak i również, żeby im po prostu było wygodniej.
Cieszymy się, jesteśmy bardzo zadowoleni, że ten nowy dom powstanie i tam będzie dużo nam wygodniej niżeli tu w tym starym.
Budowa nowego budynku rozpoczęła się w kwietniu dwa tysiące dziesiątego roku. Troszeczkę może późno, ale mam nadzieję, że z tym wszystkim zdążymy, gdyż standaryzacja ma być osiągnięta z uzyskaniem zezwolenia na prowadzenie domu do trzydziestego pierwszego grudnia bieżącego roku. Czyli czasu po prostu mamy bardzo niewiele, ale liczymy, że, że wszyscy się razem sprężą i wszystko będzie dobrze. Ale mało tego, ten budynek, który jest nowo budowany, to nie tylko, że będzie spełniał wymogi standardów, ale musi być komponowany z uzyskaniem standaryzacji istniejącego budynku, bo całe te dwa budynki tworzą po prostu całość, to jest jako jeden dom pomocy społecznej mieszczący się przy ulicy Reja pięćdziesiąt cztery.
Sympatyczna pani dyrektor, personel cały medyczny, opiekę mamy dobrą, jedzenie dobre i cieszymy się, że budują dom, chociaż był ogród, ale będzie więcej miejsca i będzie dużo miejsca na gimnastykę, na salę, wszystko.
W tamtym budynku będzie mieszkało dwadzieścia sześć osób, w tym budynku pozostanie dwadzieścia cztery osoby. Czyli tak, tamten budynek budowany od, od zera, od podstaw, już ostatecznie z dostosowaniem do tych warunków sanitarno-higienicznych. Natomiast ten budynek, w który były ciasne pokoje i nie spełniały tych warunków, będzie modernizowany i jest na bieżąco modernizowany. Będzie tutaj, będą robione łazienki, będzie, właściwie cały czas jest robione już na bieżąco od, od powiedzmy lipca, kiedy uzyskaliśmy pieniądze za zgodą Rady Miasta i pozyskaliśmy na rozbudowę naszego tego domu. Będzie instalacja przyzywowo-alarmowa, będzie przeciwpożarowa instalacja, no i będą dostosowywane warunki, będą dostosowane pokoje do, do właściwie wnętrza pokoju, do, do zapotrzebowania dla mieszkańców, czyli żeby im jak, jak tak jak zawsze zapewnić właściwie godziwe warunki i, i warunki mieszkaniowe, bo to jak zawsze podkreślam, to jest ich po prostu dom.
Bardzo się cieszę, że jeszcze doczekam. Przecież ja tak dużo lat nie mam, dopiero osiemdziesiąt lat mam.
A to pan jeszcze młody jest.
Jeszcze młody, jeszcze po, pożyję, to, to czekam pokoju takiego, co będę. No, windą będę jeździł. Tak. To pani dyrektor, to naprawdę to, to jest mo, tak jak moja mamusia.